It's you and me, ayy, it's what you need, ayy.
W tym artykule niemal każde zdjęcie nadaje się na mem. Mimo tego, że są inne, łączy je jedno.
You're not the one.
Kraj, w którym ludzie tak mieszkają po prowincjach.
Okay, baby, nothing really lasts forever. But now let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me,
A władza przez posiadanie niemal wszystkich dóbr, jakie tylko może mieć człowiek, straciła resztki człowieczeństwa, na co dowodów szukać nie trzeba.
Even if it's a disaster, I gotta know. It's you and me, ayy, it's what you need, ayy. I gotta know.
Tyrani i dyktatorzy w swoich propagandowych wiecach oznajmiają światu, jakoby chcieli wyzwolić Ukrainę. Jednak czy chowani na łączce cywile i wojskowi zrozumieją tę wolność?